Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na film. Będzie to losowanie. Tydzień temu ogłosiłam rozdanie z okazji 300 subskrypcji na kanale. Bardzo dziękuję za te wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. I nadal to robimy. Do kolejnego rozdania na 400 subskrypcji. Chciałam powiedzieć, że dużo osób się zgłosiło do chęci wzięcia udziału w rozdaniu, bo aż 33 osoby. Z tym, że tylko 14 osób spełniło warunki, to znaczy miało publiczną subskrypcję. Ja w poprzednim filmie mówiłam, żeby się upewnić, czy macie tą publiczną subskrypcję. Pod komentarzami pisałam do danych osób, że zapraszam do publicznej subskrypcji. Nie wiem, może następnym razem będzie trochę lepiej. Tylko 14 osób, że tak powiem, będzie tutaj losowane. Mam tu wypisane niki z YouTube'a. Także losuję po prostu w tych 14 osobach. Co do wygrania tego rozdania, to tydzień temu pokazywałam, co tam jest. Jak nie widzieliście, to zapraszam. A teraz, już nie przedłużając, losujemy. O, mam karteczkę. I wygrała Kamila Jedrzejewska 3842. Zresztą w opisie będzie napisane, kto wygrał. Także Kamilko, zapraszam Cię do kontaktu. W opisie jest mój adres mailowy. Dogadamy szczegóły wysyłki. Masz czas, że tak powiem, do końca tygodnia, żeby się odezwać. Mam nadzieję, że się odezwiesz. Jak nie, no to będę musiała jeszcze raz losować, ale mam nadzieję, że nie będę musiała. Resztę osobom dziękuję za wzięcie udziału i zapraszam dalej do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Następne rozdanie będzie na 400 subskrypcji, także zapraszam, może wtedy się uda. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję, do usłyszenia. Cześć!